Witajcie z powrotem w zadaniu związanym z odległością punktu od prostej, tym razem ciut trudniejsze, ok? Przeczytajmy sobie treść. Dana jest prosta k, która wynosi minus 2x plus y plus 3 równa się 0. I teraz tak, mamy wyznaczyć liczbę a, dla której punkt P leży w odległości 2 pierwiastki z 5 od prostej K. Jeżeli wiemy oczywiście, że punkt P przyjmuje takie współrzędne, które są opisane wzorem, tak? Współrzędna x wynosi a plus 2 i współrzędna y wynosi a minus 1. Moja podpowiedź to po prostu należy zastosować nasz wzór, tak, D prostej od punktu P od prostej K, tak? I który wynosi, jeszcze na wszelki wypadek podpowiem, tak, tak wygląda wzór. Jeżeli go nie znacie, to skorzystajcie z tablic, które są na naszej stronie. Warto korzystać z tablic, bo później na maturze usiądziecie, <laughs> otworzycie, tak, i nie będziecie wiedzieli co do czego. To też trzeba przećwiczyć. Ok, a kwadrat dodać b kwadrat. I coś jeszcze? No nie. Tu mamy współczynnik A, B i C, a tu mamy współczynniki współrzędne tego punktu P, tak? Czyli XO, YO. I jaka jest różnica między tym a tamtym zadaniem? Otóż tutaj mamy daną odległość, tak? Czyli dwa pierwiastki z 5 to jest dane, a musimy znaleźć A. Czyli wszystko trzeba podstawić i wyjdzie nam A. Jeżeli sami nie wiecie, zajrzyjcie do drugiej odsłony.